Witajcie kochani, wracamy wspomnieniami do naszego pobytu w Maroku. Nagraliśmy odcinek, w którym zabierzemy Was w niezwykłą podróż do Crocoparku. Po obejrzeniu zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dziękujemy, Agnieszka i Bartek.
Opuszczoną, to jest drugie karmienie.
Tak.
Pierwsze, tak jak strzałki, dosłownie pomału macie czas, akurat do 12 ja już mam tak określone, że jak wy tam praktycznie dojdziecie, to zacznie się czas karmienia.
A jak tam dojść? Dookoła. Okej.
Poza tym będzie słychać, co prawda po francusku, ale z głośników zaczną coś mówić, to znaczy, że to już się zbliża moment, dosłownie 3-4 minuty zaczyna się karmienie.
No zrozumiem.
Więc to jest druga wiata, pierwsza jest troszeczkę wyżej. I to będzie pierwszy etap, drugi etap. Tu w ziemi, zobaczcie, jest oszklone, taka altanka w ziemi, widzicie? Czerwona.
Tak.
Tam będzie też karmienie. I on sobie tu przyjdzie i zakończy tak, jak stoją tutaj te osoby. Więc jest kilka etapów tego karmienia. Więc zbierzcie się tam przy tej pierwszej wiacie i idźcie razem z nim, jak on będzie karmił.
Krokodylu. Z Nilu. No takie jak zabawki, nie? Krokodyle będziemy karmić Agnieszką. Tak?
No nie pojadłyby. Może tobą by pojadła, ale mną to nie.
Nie pojadę. Nie?
Idziemy kwiaty pooglądać teraz, bo o 12 będzie karmienie.
Moja muzyka do filmu. Ale fajnie tu jest chłodno, nie?
O, ja tu.
Krokodylu prosto z Nilu. Chodź pod te wodospady.
No idziemy.
Crocoparc. 300 krokodylów, anakondy. Widziałeś anakondę?
Nie.
No mają być, tak?
No tu jest.
Gdzie anakonda?
Terrarium. Co ja bym powiedziała? Że Crocoparc to nie tylko miejsce dla dzieci, bo naprawdę jest tu dużo fajnej przyrody.
Mhm.
Fajnie zaaranżowany. Naprawdę pomysł super. Pływające kółka. O, ja też chcę takie zdjęcie. A, ale to się płaci, 20 dirhamów.
Żaba uciekła od ciebie? Dobrze, że nie krokodyl.
Super są te talerze. I co, Bartek na robocie, jak zwykle.
Agnieszka mnie kręci zamiast pozować mi.
Zamiast to?
Zamiast pozować mi.
Pozować my?
Laos, Wietnam. Proszę Państwa. Co tutaj jeszcze się znajduje? Tutaj oczywiście plantacja bananów. Idziemy pod wodospad. Tu jeszcze ogród kaktusów jest. Cudowna przyroda.
Wilma!
Trochę trzeba ochłodzić głowę, bo dzisiaj już jest naprawdę gorąco.
Patrz, trzymaj.
Tak?
Trzymaj na ten fotel. Król Lew. Król Lew zasiadł. Król Lion Jungle. Zasiadłem, będę rządził. Hipopotam, krokodyl do więzienia. Małpy do budowy mostu. Królu Lulu, śmulu bulu. Jestem król. Gdzie idziemy? Idziemy. Na karmienie mnie zapraszasz, dobra. Rzucimy cię na pożarcie. Jako król pierwszy to zrobię. Wilma! Jest Fred! Jakieś jaszczurki tam. Ale to są małe smoki.
Dobra, zapraszamy na tego żółwia. To ja będę ją... O, tam jest jakaś jaszczurka.
Chodź, idziemy na karmienie.
Idziemy, idziemy.
Teraz będą karmić krokodyle.
Poruszaj kamyczkiem.
I told my boys that I found the best woman around. She's so sweet to my fantasy treat. Sexier than lingerie, strong as a serrated blade, smart as can be.
Manta jaka gruba. Tylko ma łeb schowany.
You'll think she had a PhD.
No, ochrana.
One look in her eyes and I'm mesmerized and hypnotized. She has class in the body of an hourglass.
Takie miłe spotkanie.
One for me, it's her.
Wejdź.
No, I can't compare.
Szukam ciebie.
Game of truth or dare, she got me.
Ja mówiłam, że chciałam sobie tak z takim gościem zdjęcie zrobić.
No to chodź.
She got me.
Coś mu nie smakuje. Ciekawe, a nie, kanibalizm u nich też występuje, jak są bardzo głodne.
Co?
Kanibalizm.
A że się nawzajem coś...
Tak, ale to muszą być bardzo głodne. Musi być już ekstremalnie.
Chyba nie są głodne, bo...
Jeżeli będziecie w Maroku, w Agadirze i będziecie mieli możliwość wycieczki do Crocoparku, to nawet się nie zastanawiajcie minuty, sekundy. To się opłaca. Znajdźcie taką najtańszą. Gdzie my, skąd my wzięliśmy?
Maroko z Abdulem.
Maroko z Abdulem. Na Facebooku znajdziecie. Polska, pani was przywiezie za 20 euro od osoby. Nie jest daleko, 15 km. Ale dajmy swoim zarobić, tak? No i widoki tutaj i doznania są naprawdę warte tych pieniędzy.
Gdyby transport w Maroku był lepszy, no to po prostu pojechalibyśmy na własną rękę, ponieważ wejście do parku tylko 80 dirham.
Tak.
To naprawdę jest niewiele.
8 euro.
Ale po prostu no nie ma tego transportu. Negocjacja z taksówkarzem jakby no to jest 20 euro tak samo, więc po co to przepłacać, skoro można tutaj w międzyczasie pani nam troszkę opowiedziała o tych dzielnicach, które troszkę są jakby w tej części mieszkalnej, nie turystycznej Agadiru.
Tak. No tu dzisiaj Agadir rozbudowuje.
Także no warto, no.
Warto to.
Także no wiadomo, że za 50 euro byśmy, to byśmy nie pojechali, ale za 20 to jest naprawdę okej.
No. Mhm.
Piękna przyroda, pięknie ktoś to zagospodarował. Jak to pani powiedziała, że to jest człowiek, który kocha Agadir, więc jest gdzie usiąść, jeśli ktoś przyleci.
Pięknie zrobili. Ten, co zrobił ten Crocopark?
Tak.
Aha.
Jeśli ktoś jest z dziećmi, to jest mnóstwo, mnóstwo jakichś tutaj placów zabaw, są kawiarnie.
Atrakcji. Są kawiarnie, są toalety, są place zabaw dla dzieci. A są różne, są jaszczurki,
Wiadomo, że to nie jest wyprawa jakaś, to można po południu, ponieważ po południu jest podświetlane, także chyba do 20 jest czynne.
są anakondy.
Czytałam, że gdzieś do 23, bo coś tutaj popołudniami jest, ale do 20, więc po wyjściu z plaży naprawdę po zjedzeniu kolacji można tutaj na 3 godzinki, nie więcej, bo nie ma tu więcej co robić, no po prostu.
3 godzinki to maks. To można tutaj zadziałać.
Tak, także więc dzisiaj my po przyjeździe idziemy zjeść, a potem idziemy nad ocean i Agnieszka będzie pływała.
Tak. Nie, Maroko jest fajne, przyjemne jest dla białych. Jest inny kraj muzułmański niż Egipt, Tunezja i tak dalej. Jest całkiem inaczej.
Chodź, chciałeś się sfotografować.
Wiadomo, nigdy się nie uniknie tam takich różnych dziwnych rzeczy, bo każdy chce zarobić, ale tu jest inaczej.
Chodź, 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 Malu.
Jest fajnie. Polecam. A teraz krokodyle będziemy filmować. Jaszczurka by złapała aparat, jakbym tam blisko przytrzymał, nie?
Nie, ona by uciekła. Ona prychnęła. Odbiło jej się. Dzisiaj jest naprawdę gorąco, zaraz sprawdzam temperaturę. Niby 29 stopni pokazuje.
Rusz się.
Hej! O, niech wiruje cały świat.
Spotkać je w ruchu to niespotykane. Ale gruby.
A, pan ma dobry aparat. Nie, ja ją wcześniej, bo mówię, kurczę, to nie kamień, ale taka jest. Osika. Widzisz?
Widzę.
No rusz się troszeczkę, rusz, rusz. Idzie, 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 idzie.
Chodź już.
Jestem blogerem.
On jak niedźwiedź. Niedźwiedź czeka na pstrągi. Będzie łapał pstrągi. Dobra, idziemy, chodź.